Chwała bądź Bogu w Trójcy Jedynemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Albowiem wszystko przygotowano i tylko gości oczekiwano.
Twoja cześć chwała, nasz wieczny Panie, na wieczne czasy, wiek nie ustaje, na wieczne czasy, wiek nie ustaje. Tobie dziś daję zbój ślepych ludzi, pokój wieje, Twoi słudzy, pokój wieje, Twoi słudzy. Dziękując wielce Twej wielmożności. Dziękując wielce Twej wielmożności. Za ten dar zacny Twej wszechmocności. Za ten dar zacny Twej wszechmocności. Za ten dar zacny Twej wszechmocności. Jezu, Królu Polski, chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci pokłon i wyrzekamy się pychy. Chcemy,
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci na wieki nasze dusze.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci na służbę nasze ciała.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, zrzekamy się naszej władzy na Twoją korzyść.
Chcemy, żebyś królował nad
Poddaństwa, nasze mienie, tytuły i talenty.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, uznajemy Twoje prawo dziesięciu przykazań jako podstawowe, obowiązujące prawo w naszej ojczyźnie.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, uznajemy wyższość Twojej woli nad wszelką wolą ludzką.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, Tobie powierzamy los naszej ojczyzny, jej wiarę, moralność i dobrobyt.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, Tobie oddajemy naszą młodzież i dzieci, abyś sam pokierował ich nauką, rozwojem i przyszłością.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, Ciebie uznajemy naszym królem i obrońcą i tylko u Ciebie szukamy pomocy.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Jezu, Królu Polski, wyrzekamy się pomocy sojuszników, którzy znieważają Twoje prawo.
Chcemy, żebyś królował nad nami.
Cóż Ci, Jezu, damy za Twych łask odkupienie? Serca Ci składamy korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, przez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, przez wieczny czas. Króluj Jezu nam. Ty, Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo Twoje.
Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo Twoje.
Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim.
Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim.
Przez wieczny czas, Królu Jezu nasz. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas.
Jezu, Królu Polski, wyrzekamy się wszelkiej pomocy innych narodów, która nakładałaby zobowiązania na nasz naród sprzeczne z Twoją wolą. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu, Królu Polski, przed zasadzkami szatana, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed wrogimi narodami, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed narzucaniem nam obcej władzy i prawa, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed politykami działającymi w interesie obcych państw, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed podstępnym planem masonerii wobec ludzkości, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed sprzedażą polskiej ziemi w obce ręce, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed rugowaniem polskich rolników z własnej ziemi, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed współczesną kolonizacją Polski, obroń nas. Jezu, Królu Polski, przed ideologizacją wielkiej rewolucji francuskiej i piłsudczyzmu, obroń nas. Jezu, Królu Polski, my Twoim narodem.
Jezu, Królu Polski, my Twoim narodem.
Czekamy na Ciebie, przyjdź na polską ziemię.
Czekamy na Ciebie, przyjdź na polską ziemię.
Na Dopełnieniu odpustu zupełnego za procesję. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra.
Dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saeculum saeculorum. Amen.
Jezu Królu Polski, przed niewolniczą pracą Polaków na Zachodzie.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed ograniczaniem wolności Kościoła katolickiego.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed modernizacją, liberalizacją i humanizacją w Kościele katolickim.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed świeckimi szafarzami Komunii Świętej.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed zmianą słów konsekrancji.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed duszpasterzami służącymi złym panom.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed kobietami w prezbiterium.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed imigracją.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przed genderowską demoralizacją dzieci i młodzieży.
Obroń nas.
Jezu Królu Polski, przyjm nasze pokuty.
Jezu Królu Polski,
Przyjm nasze pokuty. Niech Królestwo Twoje ogarnie tę ziemię.
Niech Królestwo Twoje ogarnie tę ziemię. Panie nasz, Królu nasz, Królu nasz, przez wieczny czas. Królu Jezu nasz.
Procesja w Przyklękamy.
Panie Jezu, idę z Tobą wraz z wiernymi procesjonami po granicach Rzeczpospolitej. Przygotowujemy się na Twój królewski wjazd na naszą polską ziemię. Błagam, ochroń tę polską ziemię. Przyjdź, uwolnij nas. Błogosławię naszą procesję z przodu i z tyłu. Tym gestem wyrażam również błogosławieństwo wszystkich Polaków tu na tej polskiej ziemi i za granicą. Tonus. Melchizedek król Salemu ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie, co lud w puszczy bierze, i w Izaaka ofierze. W chlebie Eliasza pokłonnym, którym staje się niezłomny. I w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. Uczyń, Jezu, dobry z nieba, nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś nam Pan prawem i Tyś wodzem nam łaskawym. Pokrzep słabe duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek cichy niewierny, przebacz jednak nasze grzechy, a litośnie złej pociechy. Byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni, a z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa.
Procesja rusza.
Alleluja,
Tobie mocę i wielkości. Człowiek i na wieki mocy, święty się wyraz się Luba Króla sławy. Kryje Apostołów powierzyka, Król królewów pełen chwały. Tobie Panie Krzyża, męczenniku pośredniony, Ciele Bożego broń ziemi, chleb i serca mirem zdrowa. Łaski Boże zbawieni, Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste. Rzeczyście cześcią Chryste, Ty zwycięzcę wieka, by świat zbawić swoim słowem. Przypadł krzyżem człowieka, Tyś pokruszył śmierci wrota,
Ojca Syn jedyny. Trąba słowa, wyjdzie wstawić król wieczerny, głosić sługi łask niewoli. Pomóż chorych grzech ofiary. Ze świętymi w blaskach mocy, jeszcze chwały wlej nam zdrowie. Błogosławiam Król Błogosławieni Rządzi się.